No witam, witam was bardzo serdecznie z tej strony wujek Melek, a to jest Fortnite, ale taki nie do końca Fortnite. W tym filmiku pokażę wam, jak szybko wbić expa i to naprawdę nie jest fake. Tak w tytule piszę, w trzydzieści minut wbiłem dziesięć poziomów, więc oczywiście zaczynamy. Jak to zrobić? No po prostu odpalamy wyścigi, widzowie, no to jest nic prostszego, są takie etapowe zadania, że dosłownie w trzydzieści minut wbiłem dziesięć poziomów. Yy, I w sumie się nawet przy tym nie spociłem, a to jest naprawdę bardzo prosta, proste wyścigi. Proste wyścigi. Oczywiście są mapy, które są e, e, trudniejsze, łatwiejsze, wiadomo, o co chodzi. E, oczywiście pochwalcie się również, jaki macie, jaką macie rangę w tych wyścigach całych, czy wam się to podoba. Tak samo jest, ostatnio wprowadzili również e, Lego. E, no i też tam można oczywiście wbijać sobie, są różne zadania, za które są też dużo jest naprawdę expa, więc widzowie, jeżeli na przykład chcecie się wychillować tam w sobotni wieczór, to polecam wam co tak pograć w godzinkę i wbijać naprawdę dużo poziomów. Ja tu oczywiście tam spróbuję wygrać tą gierkę, widzowie, to jest, to jest tak bardzo proste. Robimy, patrzcie, drifta. O kurde, tej, tej mapy jeszcze nie grałem, ale dobra, jolo, jedziemy tędy. Oni niech sobie jadą tą, y, tym czymś. Jo, tu wygram wszystko. Dopalacz, buła i drifcik. O, tak widzowie, tak to się robi. I pierwsze miejsce wujek Melek zajmuje oczywiście, ale tej mapy jeszcze nie grałem. Nie wiem, czy coś w tym, w tym tutaj, w tym tunelu jest jakieś przyspieszenie, że nie jadą wszyscy tamtędy. Nie wiem, jeszcze do tego etapu nie doszedłem, bo w sumie nie ogarniam tego jeszcze tego latania bokiem, znaczy bokiem po ścianach. O tak! I jestem drugi. Nie, pierwszy, dobra. Nie no, w sumie takie... Ja chyba wolę tędy jechać. Ale tutaj już widzę, widzowie, ja mam już srebro jeden. Srebro jeden wbiłem w pół godziny tak naprawdę. No i te dziesięć poziomów oczywiście. Są naprawdę zadania etapowe, które w sumie szybko się wykonuje. Tylko trzeba mieć umiejętności manualne w prowadzeniu samochodów, więc jak macie, wygraliście, znaleźliście może prawo jazdy w chipsach, to na pewno, so, na pewno sobie dacie radę. Tak, ja na przykład. O ta. I boczek. I jedziemy. I przyspieszenie jedno, drugie. I jestem trzeci. No kurczę blade. Jak to możliwe? Widzowie, no. no. Dobra, drifta walę. Dopalacz. Jak tu ja, widzowie, w, nie wiem, w tydzień ja wbijam to już najwyższą rangę w tych wyścigach całych. Nie ma, nie ma opcji, że będę mieć mniejszą. Jestem potężnym graczem wyścigowym. Mam duże doświadczenie w prowadzeniu samochodów. No, a kto nie ma? Eee, gościu, co ty robisz? Nie spychaj mnie, dobra?
Boczek, boczek, boczek. Dobra, mamy przyspieszenie, widzowie. Teraz się musi udać. I będę pierwszy? Tak jest, widzowie, yeah! Wygrałem wyścig. W końcu coś wygrałem w tej grze, nie? I widzicie, widzowie, cały czas mi coś jakiś ex wpada. A psie... Ile mi to zajęło? Ten film może trwa trzy minuty. Zobaczcie, widzowie, ile tu jest zadań. To są oczywiście za zdobyte rangi. Na przykład tutaj za Unreal macie sto ka yy, expa, to jest naprawdę dużo. Yy, w ogóle wbiłem... Aha, dobra, myślałem, że <laughs> wbiłem srebro jeden, a tu jest srebro dwa, srebro trzy, nie wiem czemu tak dziwnie. E, no dobra, a tu jest jeden, dwa, trzy. E, no tutaj jakieś tam poprawki pewnie wprowadzą. E, co tu mamy dalej? Tu są etapowe zadania, które jest naprawdę dużo. Mam już cztery na siedem. Widzicie, jak to wygląda. Tutaj za wbicie wszystkich też macie jakieś tutaj dodatki. E, oczywiście, oczywiście, oczywiście są dzienne zadania w tym całym tutaj wyścigowym świecie. No tutaj oczywiście musicie zdobyć złotą rangę, żeby odblokować tą babeczkę. E, no i dobra. Na przykład w zwykłym trybie Battle Royale nie ma na przykład już dziennych zadań. Są etapowe, to standardowo, ale na przykład dziennych już zadań nie ma, więc nie ma jak tego tutaj szybciutko wbijać. Więc widzowie, pochwalcie się, jaki macie, jaką macie rangę. Ja aktualnie mam srebro jeden. Obstawiam, że w ciągu jeszcze pogram sobie tak dobre pół godziny, będę miał już pewnie złoto albo nawet platynę. Zobaczę, jak będzie mi szło. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia, papatki, hej, jo!